Shalom, Jawe, tutaj licencjonowany szpieg Kaisera. Zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcineczek naszego, naszej kampanii Rzeczpospolitą na Pike and Shot Napoleon Total War przy łapku w górze, soczystym komentarzu. Zapraszam do Discordzika, Twitch Stream oraz Patronite'a. E, może, może troszeczkę nam tutaj południe nie siadło i Tatary nam się wlały, ale przynajmniej seria nie przymula i o, inwazja osmańsko-tatarska się kręci, także wszystko jest pięknie. Drogi Żbiczku, yy, trzy razy ci się udało, po raz czwarty sabotaże się nie udały, ale mam nadzieję, że ta armia będzie tutaj sobie siedzieć w tej Mołdawii i będzie sobie tutaj siedzieć w tej Mołdawii. Naszym celem na dzisiaj jest odbicie Kujowa, yy, tak, Kuj Kujowa, kiedy łączysz Kijów z Kujawami i powstaje Kujow. Kijowa. Yy, nie wiem, co to za armię, zabłądziliście, zimno wam, to jacyś uchodźcy granice przekraczają. Yy, także trzeba będzie ich ciepło przywitać. A, i wpadłem na pomysł, taki genialny w całej swojej mądrości, że ta modyfikacja dość mocno stawia... Jezus, te granice Rzeczpospolitej okropnie wyglądają. Jeszcze ten, ten tasiemiec po Meklemburgie. <laughs> Było papeta. Nie, bo nie, nie, nie robię papeta, bo wiem, jak to się skończy. Zaraz mi wojnę wypowie. E, że ta modyfikacja dość mocno stawia na logistykę i ograniczoną liczbę jednostek i nie wiem, czy jest sens ciągnąć tego pana przez milion tur na południe. Prawdopodobnie w tym czasie, zanim on dojdzie, my już zdobędziemy Konstantynopol. Więc ja bym go chyba po prostu wrzucił jako garnizon i ewentualnie poczekał na inwazję Szwedów, która prędzej czy później pewnie nastąpi. E, a jak nie, no to spróbował dobić Berlin w postaci Brandenburgii. E, bo go w sumie na południe ciągnąć nie ma sensu, zwłaszcza z tą artylerią. E, I myślę, że to jest spoko opcja. Póki co nas stać, póki co mamy jeszcze jednostki. No nie mów, że ty będziesz gdzieś tam bokiem chodził i mi to zajmował. Gdzie ty zimą chcesz dotrzeć? Tu nic nie ma. My też dostajemy attrition. Eee, I tu się spot... No i co, teraz muszę armię skręcić, żeby mu wklepać. Przestań biegać po tych bezdrożach, drogą chodzić trzeba. Tu jest front, tu, tu jest linia frontu, tu, tu walczymy, a nie bandyto jeden. Dawaj, patatajaj. Jest dużo rajtarów. Ty, a może podejść wystrzy... Ciekawe ci rajtarzy... Czekaj, czekaj, czekaj. Pokaż celność tych rajtarów. dwadzieścia. Ci rajtarzy mają taką samą celność, jak zwykła piechota liniowa. Nie wiem, czy tak powinno być, ale na podstawie tej jednej tatarskiej jednostki tych strzelców konnych, taką lekką insynuację chciałem tylko z, z, zapodać, zasiać. Eee, tak, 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 tak. Eee, dobra, w sumie moglibyśmy z kamieńca pójść ich pościgać zimą, albo... No i właśnie teraz, czy my tu czekamy? Czy idziemy na Kijów? Na Kijów mamy tamtą armię, mógłbym ich ścigać i wbiec sobie attrition. Zobaczymy, jak pójdą dalej na północ, tutaj jakieś armie ściągniemy, to ich pościągamy, a jak zostaną, no to będą łapali attrition i po prostu będą łapali attrition. Także ty tutaj sobie, Żbiczku, poczekaj. Zobaczymy tylko, czy rekrutujemy wszystko, co możemy. O, fajny Kijów. Yy, a ci...
Mam bardzo ładna jednostka. Ósmy regiment. Tu można było własne te. Jezus, pamiętam jak te legiony Judytki były w Napoleonie. Chodź tutaj, Żbiczku. Formujemy armię do odbicia. No właśnie, armię ciężko sformować, bo mamy limity jednostek. I pieniądze się też kończą. Także to, co mogę, bierzemy. Czekaj, tu są trzech rajtarów. To jest pięć, sześć, siedem, osiem. Generała zwerbujemy. Okej, kto tutaj na południu dowodzi? Tutaj na południu dowodzi Hydryś Zaworski, a na, na północy jest Boris. No dobra, niech będzie. Ktoś jeszcze chce handlować z, z, z imperialistyczną Polską? Cześć, Szabaudio. Yy, chciałeś handeli, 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 pieniążek kręcimy. Yy, ja mam jeszcze wolne szlaki handlowe, pewnie tylko oni mają już pełne. Mamy trzy porty handlowe, pa jak pieniądz się kręci, pa jak... O Jezus, pa jak pieniądz leci. Ile tu po Polish Colonel? dwa trzysta. Ale to i tak nic w porównaniu do tego, ile z podatków zarabiamy. Morawiecka doktryna się kręci i bardzo dobrze. Dobra, koniec tury. Śmierć króla! Ej, Aleksander pierwszy! Is dead. Jak to zdechł? Myś go killim? No nie, on, on, on nie żyje. Mamy nowego króla. Kto został nowym królem? August pierwszy. Hmm. Twarzowy kołnierzyk, Żbiczku. Jak tam nasi ministrowie? <laughs> Popularność rządu dalej sto. Nie możemy nic wymieniać, nic nie możemy zrobić. Szkoda. Attrition. Pełna lista. Okej. Konstrukcje, rekrutacja i nowy przywódca. August pierwszy. Jest drzewko rodziny, bo chyba można było patrzeć na drzewo tych genealogiczne. Chyba można było? Czy w Empire'ze można było? Nie pamiętam. Gdzieś coś kiedyś można było zobaczyć. E, a, i nie wiem, czy mi się wydawało, ale, yy, ale, ale, ale Francja weszła do wojny z... do wojny trzydziestoletniej i walczy z Austriakami i z, Iber i z Unią Iberyjską. E, także ciekawie się dzieje, jak w ogóle Austriakom idzie. To jest wojna lig tak naprawdę, <laughs> europkowa wojna lig, jakby ktoś się, jakby ktoś się uparł. E, oni się tam tłuką. No spoko. E, I wy tutaj do mnie podeszliście, to bardzo miło. Czekajcie, e, gdzie jest ta armia osmańska? Halo, gdzie jest ta armia osmańska? Przed chwilą to była pełna armia osmańska. Ty no wzięli, poniknęli. Bandyty. Gdzie jest ten drugi szpieg? Tu jest. Będę potrzebował szpiegów. Um. Jak będziecie do tej farmy, nie będziecie łapać atryszy, nawet uzupełnienia będziecie dostać. Dobra, zbiórka na farmie. Cyk, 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 cyk. Pozbieramy te oddziały. Cyk, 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 cyk. Złapiemy kogo się da. Mm, wcinamy do armii. Świetnie, że wy schodzicie na dół. Bardzo mi się to podoba. E, tutaj też montujemy kolejną armię. Czekamy aż... E, no, tu już, tu już, tu już coś zaczyna wyglądać. Jeżeli chodzi o jednostki. Um, liczyłem, że się arta zrobiła, ale widzę, że dalej arty nie mamy.
I możemy więcej jednostek rekrutować. Yy, no to więcej husarii. No jestem prostym imperialistycznym zajączkiem, widzę husarię, rekrutuję husarię. Tu mi daj yy, piechotę. Mogą być strzelcy. A, tu mamy slota zajętego i tu już na razie nic nie rekrutuj. dwa trzysta. Nie, no dobra, jak będą robić Empire'a dwa, tak, wiem, zając ma mokre myśli, tego Medievala trzy na razie mi odpuszczę, ale muszą zrobić, że no... Kuba, bieganie po tej mapie i szukanie, gdzie co mogę zupgrade'ować. To jest, to jest, to są straszne rzeczy. To są straszne rzeczy, jak techy osiemnaście, dwanaście, właśnie, kiedy to się skończy upgrade'ować? Jezu, za dwie tury będzie koniec upgrade'u. Zobaczymy, czy możemy, bo to powinno przyspieszyć ten yy, czas badań. Zobaczymy, ile to zupgrade'uje. Bo potem powinniśmy móc zrobić kolejny poziom. Golden Age of Mathematics. Improve Faction plus pięć. Okej, okej. Okay. Dobra, yy, koniec tury. Aha! Sukces! Great sukces polskiej dyplomacji! Yy, chcecie zawieszenie broni. Z wielką chęcią je przyjmiemy. Nie ma sensu umierać za Berlin. Chciałem powiedzieć za Gdańsk. Yy, za Berlin wojna się skończyła. Tak, tak, uciekaj do siebie, uciekaj, żbiczku. Pięknie. Yy, podpisano zawieszenie broni, pięknie. Mamy nowego agenta. Nowym agentem jest Szpieguniu. Także ty, Szpieguniu, od razu lecisz po raz kolejny do... Do Orleanu. Może tym razem uda ci się przejść. Zobaczymy, czy dojdziesz dalej. Ostatnio nasz szpieg zginął gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj, w tych środkowych Niemczech. Mhm. Znowu nieznana liczba attrition. Konstrukcje się pobudowały. Nice, nice, nice. Pierwsze Holzweisery się zrobiły w Wielkopolsce, Krakowskiej i Warszawie. Mhm. One też mają limity, działa? Ta, też mają limity, działa. Wszystko ma limity. Tylko imperializm zająca nie ma limitów. To tak. Yeah. Dobra, to nie jest śmieszne. Pojawiła się armia, cześć, wróciliście. Mm. Sabotuj armię. Aha, great success. Ty awansujesz powoli? Awansujesz powoli. Yy, niech on na razie sobie awansuje powolutku. Jak najbardziej. Pościągamy więcej jednostek. Mm, to wszystko z północy. Teraz wyjdziecie gdzieś. Wy w sumie najszybciej będziecie tu mogli dojść. Yy, chciałem mieć jeszcze artylerię. Lepszą niż te Holzweisery. Znaczy właśnie te yy, haubice Holzweisery niż te sakersy, bo te sakersy są beznadziejne. Nie wiem, nie... Jezus, jaki to ma prędkość ruchu! Jakie to jest wolne! Przecież oni tego nie ciągną we trzech, tylko tam kunie to chyba ciągną, czy coś. No nie wiem, ludzie. Przecież to tak się nie da wojny prowadzić. Mm, teraz robimy tak. Wyjdziemy. Naklepiemy mu, on oczywiście ucieknie. Ale go dogoni, dogonimy go, o dziwo. Pozbędziemy się tego żbiczka definitywnie.
Wielcy niepokonani, brawo, great sukces. Ta armia uda się... Ta armia uda się na Odessę. Bo skończy się zima i uzupełnią sobie oddziały. Ta armia się uda na... Możemy jeszcze dorekrutować cokolwiek, żeby było. Wy odbijecie Kijów, armia z Lwowa uderzy na Mołdawię i na armię turecką. Będzie nowa, piękna armia. A gdzie trzy czwarte armii to będzie kawaleria. I łapanina tego, co udało nam się zrekrutować. Hehe. Hehe. Zrekrutuj dalej tych strzelców litewskich, bo to jakaś unikalna jednostka. I wygląda silnie. Tu jest jeszcze husaria więcej. Eee, ta husaria dość szybko będzie się przemieszczać, nie? To dawaj. Jak finansowo wygląda? Dajmy radę? Dajmy radę. Okej, i tak na razie nie mamy co upgrade'ować. Aha, kolejny agent! Tutaj, Assassino. Mm, no to też chodź na południe. Dobra, zrobiła się husaria. Skończyła się zima. Mamy marzec, piękna wiosna tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku. Yy, list z żądaniami? Co wy się buntujecie? Jakie buntujecie się? Listy z żądaniami. Papa jak pisze. <laughs> A, a, a to... <laughs> Co tu się wydarzyło? A ten jaki z, rudy. <laughs> Co to za scena? No zobaczcie na wyraz ten twarzy tej, tej miłej pani. <laughs> Ale, ale, weź, ale mu tam dopiekłeś, no weź mu coś dopisz. Tutaj rudy nie wie, co się dzieje. Gówniarz jeden. <laughs> Ten to już zjarany, upity, a ten przymulony jak na odcinkach zająca, a właściwie ona. To typowe. Dobra, atryszne się skończyło. Frakcja zniszczona. Czechy przestały istnieć. Czechy przestały istnieć. Austriacy, Habsburgi wyczyścili część tego. Widzę, że... Czekaj, to jest Lorraine, to jest Hiszpania i to jest Hiszpania. Hiszpania, Hiszpania, Unia Iberyjska weszła do Rzeszy. Dobra, dużo Hochweiserków. Nas kosztuje? No kosztuje nas to. Jakby nie patrzeć. Eee, no i teraz to weź to ciągnij na front. Może część od razu dać na górę do armii? Czekaj, wytłumacz jednego tego Hochweiserka. No jednego. Hmm. Może jednego od razu dać na górę, co? Dawaj, od razu pójdziesz kiedyś. Nie, nie deklaruj wojny. Pójdziesz tam kiedyś, dotrzesz. On będzie cztery tury, pięć drogi opuszczał Polską, Wielkopolskę, krakowską tą. Okej. Okej, tak też może być. Mm, idź w kierunku Krymu. Poczekaj. Poczekaj, nie ruszaj się na razie. I... Przeprowadź sabotaż armii. Nie udało ci się, jesteś beznadziejny. Przejdzie... Nie przejdziesz tędy? A no to za dzban. I tutaj też nie przejdziesz! O serio, agent nie może stanie na moście i agentem nie przejdę? No to za kłamstwo i oszustwo. Weź ty spróbuj sabotować. A ty idź w kierunku... To jeszcze jest nasze? Nasze. Idź w kierunku Odessy. Mhm. I tu coś zrekrutowaliśmy. Wyjdziesz? Wyjdziesz. Dogonisz?
Aha, great success, nie połączyli się. Mm, teraz wy. Połącz te oddziały. Przeczekacie jedną turę, żeby uzupełnia weszły. Husaria mniej więcej was dogoni. Potem pójdziecie na Kijów. To są cztery oddziały, dwa garnizonowe. Tu mamy... Eee, mamy całkiem spoko, mamy rajtarów, mamy... Miałem piechotę do walki, chociaż nie, ci powinni sobie w miarę radzić w walce wręcz. Nie będzie aż tak źle. Eee, I to jest w ogóle już pełny slot. Sprowadź co się da. Tylko żarty mieć nie będziemy. Nie, no dobra, jest jakaś technologia, która daje mo- motoryzację masową czy coś? dziewięć tysięcy i musimy zrobić tego ludka i my tego badamy za pięć tur. Okej. Za osiem tur też będą najemnicy. Kurde, nie zobaczymy, jak bardzo to przyspieszyło. Mm, mamy te autostrady, robią się. Zrób to od razu autostrady na front. Koniecznie. Eee, o, w Lemberku, w, w Lwowie możemy husarię robić. Nice. Więcej husarii. Husaria jest odpowiedzią na wszystko. Czy to jest moment, kiedy powinniśmy zaatakować Niemców? Znowu? Jesteście jeszcze oburzeni? Oburzeni, no. Splądrowałem i już oburzeni. Ej, doktryna pana Aragorna nie działa na Napoleonie. Koniec tury. Aha, kolejny agent. Yy, znowu, znowu gentleman. Okej, ciebie też wyślemy. Yy, do Francji. Będziecie we dwóch kraść technologię. Oho! Oho, cześć Żbiczku. Ty, a może wtedy, wtedy byliśmy w stanie wojny z Saksonią. Może ten agent, co tutaj zginął, był przez zamach Saksonii, a teraz sobie spokojnie dojdzie. Może tak być. Mogło tak być. Tak sobie rubasznie tupta. Chociaż daj tą Saksonię. Daj tą Saksonię. Macie jakieś technologie? Macie jakieś... Nie, nie macie nic. Jesteście Friedrich August. I my będziemy mieli z tym unię personalną. Dobra, jest jeszcze jeden agenci. Jeszcze jeden agencina. A, bo zupgrade'owaliśmy te. A, no dobra, też chodź tutaj. Może, może Austriacy coś w końcu wymyślili, wpadli. Aha, tego szpiega wykryliśmy wrogiego. Jednostka husaria i drogi się porobiły. Wy z czymś walczyliście, bo macie poobijane jednostki. Brandenburgia masz czymś wojnę? Nie, to może buntownicy. <gasps> Mogę handlować z Wenecją! Aha, handeli, handeli! Nice. Handeli, handeli. Więcej handeli, więcej pieniążków. Więcej pieniążków. Jak uzupełnienia? Stykną. Trzy tury do Kijowa, wy w międzyczasie ich powinniście dogonić. To będą oddziały kawalerii. Mm. Ale patrz, jak Menda Wścibska stanęła przy moście, rozumiesz? Bo ja nie. Widzę, że Turcy podzielili część sił, bo generała nie mają. Dobra, weź sobie leveluj. No pięknie sobie leveluje, znowu ci nie siadło. Brawo, brawo, Żbiku. Wy w razie czego będziecie light infantry. Wy w razie czego będziecie posiłkami dla tej armii.
Na Odessę. No na Krymie jest tylko port, więc yy, Chanat Krymski jest Odessą. Mamy cztery tysiące, tak? Um, no i na pewno was. Zrekrutuj mi generała. Mm, polskie dziedzictwo, losses in area attrition, minus, minus jeden do morale podczas bitew. Plus pięć armii, ale plus pięć do zasięgu, plus jeden do dowodzenia. E, Judycki, dobra, od Judytki dawaj go, tysiąc czterysta. Dobra, mamy generała. Mm, dawaj tą dziwną piechotę. Czy w ogóle jest sens brać tą artylerię, która by nas tylko spowalniała? Starta jest tak beznadziejna. Piechotę weź tu. W ogóle nie ma pikinierów w tej armii. Chciałem zaznaczyć. W ogóle. Cóż, <laughs> tym będziemy się martwić e, później. A wy najwyżej jako posiłki będziecie szły. Ej, czekaj, co ta arta? Aha, bo ja wtedy jednostki dorzucałem. Przez chwilę mi się wydawało, że ta arta ma większy zasięg niż to. No i te hotwajzerki sobie idą. Cyk, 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 powolutku. Tego gdzieś tam w kierunku Prus wyślij. Kiedyś dojdzie. Kiedyś, słowo klucz. Ja, więcej husarii. Dwa tysiące, ja bym te pieniądze zostawił. Mm, już nic nie rekrutował na razie. E, możemy zabrać, dobra, to zabrać, a może... Nie, y, na drogi wydamy. Bo drogi powinny zupgrade'owane tyle się robią. A im szybciej je porobimy, tym szybciej będziemy mogli przemieszczać jednostki po terytorium. A to jest mega problem z logistyką. No nie, słyszałem jak tam umiera! Znowu! Saksońscy agenci! Saksońska szkoła asasynów. E, tak, widzę was, bandyci. Widzę was! Saksońska szkoła asasynów, no nie mogę. E, this man has... Co? Ale kto? Co dostał? Nie mam pojęcia. Śmieszne jest to, że <clears throat> saksońska szkoła asasynów musi współpracować z Francuzami, bo Francuzy wrzucili dość pokaźny garnizon do szkółki, gdy się dowiedzieli, że chcemy tam sabotować. Wojna wypowiedziana. Ty, jednak działają te. Iberia z Holandią. Okej, jednak działa. Jakoś. O, Austriacy są już friendly. Ale jak walczą z Francuzami, to ja nie wiem, czy ja chcę... Nie wiem, czy ja chcę... Yy, teraz być ja do nich friendly. <laughs> Saksońska szkoła asasynów, to nie mogę. Yy, jak ta armia wygląda? Całkiem znośnie. Mhm. Zdążysz mi podświetlić? Zdążysz mi podświetlić. Pokaż, ile tu jest jednostek. No to jest pełna armia.
Drugie imię.
Bo jeszcze garnizonowa. Ja się trochę boję. Dlatego cofniemy się, poczekamy na uzupełnienia, poczekamy na posiłki. Yy, wy pójdziecie na Kijów. Wy dołączycie do nich, towarzysze? Co to jest? Kinierzy. Ha, jak im zagrodzili drogę. Dojdziecie? Nie, nie dojdziecie. Yy, to jeszcze jeden szpieg. Wy jak wyglądacie? Całkiem znośnie. Mm. Idzie piechota, taka... Wy macie slota? Nie macie slota. To jest pospolite ruszenie, nie? Tak, pospolite ruszenie. Zrób tu... A tu nawet nie ma tych dróg! Są to najgorsze! Prawie najgorsze. Cyk, Holzweiserek. Cyk, kawaleria. Cyk, Holzweiserek. Holzweiserek. Eee, autostrady zrób. Że jak Szwedzi będą robić potop, to, to będzie po czym jeździć. Eee, czy ja chcę się bawić w wojnę? Chcemy się bawić w wojnę z Brandenburgią? Poczekajmy, aż ci będą zadowoleni, jak wyjdziemy z tą armią. W międzyczasie oni się będą uzupełniać. sześć tur, trzy tury. No bo serio, potrzebujemy jeszcze jednego koledżu, żeby industriale badać równocześnie. Czy one wpływają... O, minus dziesięć do kosztów werbunku. Mega dobre. Ale czy jest coś, co wpływa na... Na jakość wojsk? Minus sześć, minus dziesięć. Ej, to są mega dobre buściki przemysłowe. Mega dobre buściki. Ale nie ma nic, co wpływa na szybkość przemieszczania jednostek, nie? Chociaż, chociaż tu może minus pięć, minus sześć do upkeep, koszt, minus pięćdziesiąt do town wealthu, morale, minus jeden plus jeden do replacement. Nie ma do prędkości przemieszczania się. A szkoda. Yy, dobra, koniec tury. Aha, wiedziałem! Byłem przygotowany na to! Wojna, o bogowie, walka! Eee, dobra, mamy tam półtorej armii zgromadzonej. Nawet jeżeli Saksonia stanie po waszej stronie. Haha, nas wspierają nasi sojusznicy, a cię, a ciebie Saksonian nie wezwał Saksonii, ale zwykle bot nie wzywa. Aha, Wenecja cię zaatakuje. Kurde, dużo tych Niemców. Ty, co ty ile tych nie... O Jezus, jakie to bogate tam musi być. Postojan zapłaci nam piętnaście tysięcy haraczu. Dobra, teraz do zera zniszczymy. Do zera tych Prusaków, zając pokaże, że nie jest szpiegiem Kaisera, tylko syndykalistycznym wataszką. Murra! Prawda, tak będzie. Mm, umowa handlowa. No szkoda umowy handlowej. Szkoda umowy handlowej, jeżeli o to chodzi. I... Patrz jak na most kampi bandyta jeden. Zrób asasynatę. Chociaż udało się.
Już na nich czeka.
Ja bardziej bym wolał, żebyś ty mi podświetlał, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o jednostki. Dobra, za jedną turę dojdziecie.
Też mi tak <laughs> mówiła. Ściągaj te jednostki. Posiłki dojdą. Mm, tu pierwsza potyczka z... z Turkami. O, wybić ich! Aha, wy chcecie się bić! Dobra, ja stoczę bitwę z tymi żbiczkami. Ej, ale mnie to nie trochę niepokoi, bo myślałem, że to jest całkiem droga, dobra armia. A to ledwo mamy połowę sił ponad, jeżeli chodzi o tego wskaźnik. No dobra, ja to sobie rozegram. Widzimy się w kolejnym odcinku. Tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapek w górę, soczysty komentarz. Trzymajcie się na razie. Cześć.